5, 4, 3, 2, 1. Start. 90, prostój, do krótki, 4 prawy, 50, 4 lewy, krótki, 40, 3 prawy, 60, hak lewy, dłuższy, przechodzi w hak prawy, 40, 4 plus prawy, 50, hak lewy, dłuższy, 60, 5 lewy, przechodzi w hak prawy, 40, 5 lewy do 3 prawy, przyciąć, 60, prostój i 3 prawy, samp, do 4 prawy, do 3 lewy, dłuższy, do 2 plus prawy, nie ciąć, do 2 lewy, długi, 60, max, lewy, 80, 3 prawy, przechodzi w 4 lewy, samp, 70, 5 prawy, 60, krótki, 5 lewy, przechodzi w 4 prawy, zacisk do 3, ciąć wyjście, do minus 2 lewy, 40, ciąć 2 prawy, zostań, 30, 3 lewy, prawy lewy, do późny 4 plus prawy, zostań, przyciąć 40, 2 lewy długi, 60, 5 lewy, 50, 5 lewy, 30, 4 prawy do odtaśm, ciasny, 2 prawy, do 3 lewy, do 2 prawy, ciasny, do 4 lewy, zostań, do 2 prawy, do 2 lewy, dłuższy, 40, późny, 4 prawy, 30, 5 lewy, śmiało, 200. Ostrożnie, hamuj, bardzo wybija, 5 lewy, krótki, do 4 prawy, 3 lewy, do 3 prawy, przyciąć 50, ciąć 2 prawy z uwagą, prostój, 70, 2 plus prawy, nie ciąć, do 4 lewy, 40, 4 lewy, do 5 prawy, 80, 4 lewy, dłuższy, 70, 5 prawy, lewy, 60, krótki, 6 prawy, zacisk do 2, ciąć wyjście, 80, prostój, do 6 prawy, szczytem, schamuj 30, późny, hak lewy, 60, 4 prawy, przyciąć, zostań, do 3 lewy, podbija, 80, szczyt lewą, 50, 5 prawy, śmiało, 70, późny, 4 prawy i 3 lewy, 200.
7 prawy, 100. 5 lewy przechodzi, ciąć 5 prawy, samp, 60. Podbija, krótki, 6 prawy, 50, 3 prawy, przechodzi, późny 5 lewy, zostań przy murku, 20, hamowanie, 1 prawy, 50, 5 prawy, 400. Hamowanie, widać szykana od lewej, śmiało, 200, 7 lewy, przy drzewach, hamowanie, 3 lewy, długi, lekki zacisk, 120, spadanie, hak prawy, przechodzi 7 lewy, 120, hamowanie, 3 prawy, do lewy, max, 100, podbija, hak prawy przy oponach, 40, 6 lewy, 2 lewy, prawy, szczytem, ostrożnie, 100, hamowanie, hak lewy, otwarty, do 4 plus prawy, do 6 lewy podwójny, 100, szczyt prawą, schamuj 20, 4 prawy, do 4 lewy, do 3 prawy, 30, 4 lewy, do 5 prawy, nie śpiesz, 60, późny, 4 lewy, przechodzi w długi, 5 prawy, do 4 lewy, zacisk, 90, 4 prawy przy oponach, do lewy, max, 50, ciasno, 4 lewy, prawy, lewy, przez mostek. Hamuj, 4 lewy, szczytem, zostań, 4 prawy, zacisk, 50, 6 lewy, bardzo długi, zacisk, wyjście szczytem, do 4 plus prawy, do przyciąć 5 lewy, 60, 4 prawy szczytem, do 5 lewy prawy, 40, 3 lewy do 3 prawy, lewy, przechodzi 6 lewy dłuższy, 90, 5 prawy, podbija, 60, 7 lewy, bardzo długi, 80, 6 prawy do hamuj, 4 lewy prawy, do 4 lewy, 60, 5 prawy, 100, 6 lewy, schamuj, 50, hak prawy, krótki, 150, 6 prawy, przechodzi 4 lewy, długi, 3 prawy, otwarty, 60. Przy oponach 4 lewy, długi, przechodzi w 4 prawy, 60, 4 lewy do 5 prawy, do lewy prawy, do 6 lewy dłuższy, przechodzi w 4 plus prawy, 150, 5 prawy, lekki zacisk, do 4 lewy, 60, 4 prawy, zostań, przechodzi w 4 plus, lewy, otwarty, długi, 120, 4 prawy, wyjście szczytem, kamień, do 5 lewy, 60, 4 plus prawy, do lewy prawy, do 6 lewy, 150, 5 lewy, zostań, do 3 prawy, 60, przy murku 4 lewy i 5 prawy, 4 lewy prawy, dłuższy, potem 5 lewy prawy, mostek 60, schamuj, 3 lewy samp, prostój 60, 4 prawy, lewy prawy, bale i 7 prawy długi, 80, 6 lewy krótki, 80, 7 prawy, 80, 5 lewy przechodzi w 6 prawy, 120. Widać szykana od lewej, śmiało, 120. 5 prawy do długi, lewy, 100, 5 prawy do